Cudownie jest dostać prezent od bliskiej osoby, ale wiesz, co jest jeszcze piękniejsze? Dostać prezent, który tak naprawdę trafia w Twój gust. Taki, który od razu wywołuje uśmiech na twarzy i sprawia, że czujesz się wyjątkowo. Nie chodzi o to, że jest drogi czy ogromny. Chodzi o to, że ktoś pomyślał właśnie o Tobie, że zna Twoje marzenia, Twój styl, Twoje małe radości. Bo najlepsze prezenty to te, które niosą emocje, które zostają w sercu na długo. I wiesz co? Takie prezenty możesz podarować także Ty. Prezenty, które nie tylko wyglądają pięknie, ale też dają bliskiej osobie coś jeszcze. Chwilę spokoju i radości. Bo w końcu to właśnie takie momenty są bezcenne. A taki prezent znajdziesz u mnie. Wpisz w komentarzu słowo prezent, a wyślę Ci link do zestawu Zrób to sam. Jestem pewna, że osoba, którą obdarujesz, poczuje radość w sercu i wdzięczność, że tak pięknie trafiłaś w jej gust i powie Ci dziękuję.